E, witam wszystkich. W tej chwili jesteśmy w domu. To jest mieszkanie prywatne na osiedlu i jestem w przedpokoju. Tylko wszedłem przez drzwi. Co widzimy naprzeciw drzwi wejściowych? Widzimy lustra. I to aż sześć luster. Jest taka zasada, że energia idzie za uwagą. Czyli jeżeli energia, czyli nasz wzrok trafia na lustro, my widzimy się w lustrze, czyli jak otwieramy drzwi, otwieramy drzwi, trafiamy, energia trafia na lustro, czyli od razu jest natychmiast wyganiana. Jaki to jest skutek? Skutek, jak jest energia wyganiana, to jest skutek taki, że uciekają pieniądze. Czyli ucieka energia. To widzimy pierwszy błąd i to jak na razie to jest bardzo poważny błąd. Dobrze, tutaj po lewej stronie jest kuchnia i tutaj mamy, kuchnia jest w sferze wiedzy. Sferza wie, sfera wiedzy to jest taka energia, tak jak to jest energia góry, to jest najlepsza, najlepsze miejsce na duże, puste elementy, czyli szafy. A tutaj jest kuchnia. Tutaj nie ma zbytnio nic takiego negatywnego, który mogłoby nas coś sugerować, że jest źle. Po prawej stronie mamy lustro i to lustro jest ok, bo to jest w dobrym miejscu. Tu nie, nie stwarza nam żadnych problemów. Wchodzimy w prawo. Tutaj jest pokój taki duży, czyli tak jakby salon. I w tym pokoju tam mamy zdjęcia, sfera pomocnych ludzi. Generalnie w tym pokoju i w tych sferach problemów nie widać, nie ma. Nic nie jest, nic nie przeszkadza. Sfera bogactwa. Sfera bogactwa, w sferze bogactwa jest sypialnia. Sypialnia. I jak tutaj sama sypialnia tutaj jest, tutaj też nie widać za bardzo elementów, chociaż tutaj jest widać jeden element, to jest ten iglak, ale to jest tylko jedyny taki element, który to jest energia kłująca, ale więcej nie ma podwójnych takich elementów, innych nie ma sugerowania. Ta grafika to nie ma negatywnego znaczenia. Nie ma elementów innych, to znaczy, że wszystko jest ok z małżeństwem. Ale tutaj, co my tutaj mamy? Tutaj mamy po prawej stronie jest łazienka.
I to jest w sferze związków. Toaleta zamknięta, kibelek. No generalnie to wszystko jest ok. Ale tutaj jest pokój w sferze związków i tu sfera związków jest sferą dodaną. Sfera związków w sferze dodanej, czyli nadmiar energii żeńskiej w tym pomieszczeniu. I w tym momencie można by powiedzieć, że zaczynają się problemy i to poważne, bo to jest za dużo energii żeńskiej, a jak za dużo jest energii żeńskiej, jeżeli sfera związków jest sferą dodaną, jest bardzo ciężko to zlikwidować przy pomocy remediów. Ale widzę jedno remedium zastosowane, jeżeli sfera sukcesu jest zrobiona w sposób sztuczny przez lustro w tym pomieszczeniu i w tamtym wypadku te lustra tutaj, te, które wyganiały tę energię, nabierają innego sensu. One nabierają takiego sensu, że one dalej stwarzają wizualnie w podświadomości, że za, tym, za tą ścianą coś jest. Jest następne pomieszczenie, bo się to lustro odbijają, czyli już oddziaływanie negatywne sfery związków, nadbudowanej sfery związków, zanika. Czyli te lustra już nie, nie mają takiego działania negatywnego. I to jest ciekawe tutaj w tym domu. A więc co można poradzić? Można poradzić tylko tutaj właścicielom, żeby po lewej stronie tylko te dwa pionowe lusterka, czyli jedno skrzydło, to właśnie skrzydło drzwi, te lustra zlikwidowali, czyli zrobili jakieś tutaj, zakleili to w innym kolorze, czy coś tutaj zmienili, żeby tych luster nie było. A te dwa niech zostaną, gdyż one likwidują negatywne oddziaływanie nadmiernej energii żeńskiej. To tyle tutaj. I co jest ciekawe, jestem, ja jestem trochę tak bardzo zaskoczony tym, w jaki sposób ktoś, właścicielka tego mieszkania, w sposób podświadomy, przez swoją intuicję kobiecą, zaingerowała w ten sposób, ustawiła poprzez montaż tych luster, zlikwidowała poważny problem, bo ten problem rozwalał związek, małżeństwo. To jest właśnie ciekawe, że ukłony dla właścicielki.
E, następna część programu o Feng Shui. Jesteśmy w domu. W tym domu mieszka samotna mama z córką. I najpierw po lewej stronie mamy, po lewej stronie mamy sypialnię. To jest sypialnia właścicielki domu. Proszę bardzo. Tak wygląda ta sypialnia. Tutaj na ścianie jest telewizor. No i co możemy powiedzieć o sypialni? Po pierwsze, kolory ciężkie, brązowe, ciężka zieleń. Z czym się kojarzy sypialnia? Ze snem i z seksem. Czy tu to widzimy? Nie. Czyli raczej taka bardziej samotna osoba. Szczególnie telewizor w sypialni. Ostatnia rzecz, która powinna być w sypialni. Nie te kolory i broń Boże telewizor. Gdyż telewizja, oglądanie telewizji to nie jest sypialnia. Nie jest energia sypialni. To to wszystko tutaj. Dobrze, przechodzimy. Tutaj mamy łazienkę. W sferze sukcesu jest łazienka. No cóż, sukces, a tu energia wody. Łazienka to jest energia wody, energia e, oczyszczania do tego jeszcze. I zawsze najlepszym elementem blokady takiej energii, to co my robimy, to są płytki, czyli obłożenie energią ziemi. Płytki ceramiczne to jest energia ziemi. I żeby wodę ograniczyć, ogranicza się wodą, znaczy, przepraszam, ogranicza się ziemią, energią ziemi, czyli płytkami ceramicznymi. Tak jak na przykład wałem ziemi. To jest woda ograniczona. Tutaj wszystko jest ok. Najważniejsza sprawa, sedes, klapa zawsze opuszczona. A tak generalnie reszta jest w jak największym porządku. Wszystko jest ok. Jednym słowem podoba mi się. E, tutaj mamy stoliczek, taka jadalnia. I to jest y, energia y, starszeństwa, czyli kontakty z starszymi ludźmi, które w tej chwili jesteśmy w kuchni. Kuchnia, sfera bogactwa. W sferze bogactwa jest y, energia spływająca, tutaj jest, czyli woda, zlew jest ograniczona drewnem od ognia, od kuchenki. Bardzo dobrze. I ja bym w, w tym wypadku kuchnia energetyzuje sferę bogactwa, czyli to jest wszystko ok. O, proszę bardzo, tu mamy taką ścianę. Ale piękna ściana. Nie, to jest super pomysł.
Uczucia, które, nam, które teraz mam w sobie, przyciągają dzień jutrzejszy. No pięknie, nie bój się, że cię podejrzę. Yy, nie podepczę. Podepczę, podeptana trawa staje się ścieżką. Hmm. Proszę bardzo, same mądrości życiowe. Dobrze, pięknie. Dobra. Teraz przejdziemy dalej. Przejdziemy dalej do sfery związków. Tu mamy piękny salon i sfera związków. Po pierwsze telewizor sięga do sfery związków, czyli zbyt dużo będą ludzie obcy będą plotkować o związkach. To jest jedna sprawa. Druga, tam widać mamę z córką na zdjęciu. No to też nie jest symbolem związku. Dwa aniołki, bo no, aniołki są czego symbolem? Są symbolem pomocnych ludzi, czyli pomagają, mają pomagać, ale to nie jest symbolem dwóch ludzi, którzy mają się kochać. Symbolicznie związki to jest, to jest znowu energia Ziemi, ale to jest energia taka, która ma tworzyć, jest twórcza, jest bardzo żeńska, ale jest energią twórczą i do tego potrzebna jest, jest energia męska, czyli facet. To jest małżeństwo. Mamy balkon jeszcze. Balkon zawsze możemy wykorzystać energetycznie. Poprzez kwiaty to dodajemy energii. Generalnie tyle. Teraz jeszcze chcę, chcę pokazać pokoik. Pokoik tutaj, yy, który jest pokoi, pokoikiem córki właścicielki. Zresztą jak widziałem, piękna dziewczynka. Yy, proszę bardzo, tak wygląda jej pokoik. No i tutaj, proszę bardzo, konie. Jakim jest symbolem koni? Budzący się energii seksualnej. Ale rozmawiałem już z tą dziewczynką, wszystko jest ok. To nie jest problemem. Także tyle o tym domu. Dziękuję bardzo.